Eredivisie duel.
Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie.
Tussen de spelers van PSV
Witam Państwa przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a wraz ze mną ten mecz skomentuje Jacek Laskowski.
Heracles Almelo treedt aan als volgt. Nummer 1, Michael Brouwer.
Mamy dziś dla Państwa bardzo ciekawie zapowiadające się spotkanie holenderskiej Eredivisie.
Nummer 19,
Zapowiada się niezwykle emocjonujące spotkanie, nie mogę się doczekać.
Nummer 21, Justin Hoogma.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Nummer 5, Jetro Willems. Nummer 18, Marko Vejinovic. Nummer 11, Nicolai Larsen.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie.
En nummer 29, Emiel Hansson.
Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Jakim składem rozpocznie dziś ekipa PSV? Odpowiedź na naszych ekranach. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Bedankt en geniet van de wedstrijd.
No to zaczęło się. Ma piłkę przy nodze, bramka coraz bliżej. Tak się powinno stopować ataki rywala. No niestety, błąd ustawienia i odgwizdany spalony.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Pewne wejście we własnej szesnastce. Po tym wybiciu będzie wrzutka z autu.
Attentie dames en heren. Bij de ingang staat Carlijn. Ze zoekt haar vader.
Sangare.
Volgens haar een hele oude man met een baard.
Luuk de Jong.
Graag melden bij de ingang.
De Jong. Lang. W akcji zawodnicy PSV. Czy zdołają to wykorzystać? Czaruje. Co z tego będzie? No i już po akcji. Bakayoko. I to tyle z tej akcji. Puszcza grę sędzia. Spójrzmy, jak rozwinie się ta akcja. Faul? Nie! Czysty odbiór w polu karnym. Bakayoko. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Lang. Bakayoko. Piłkę przejęli rywale. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. No, jednak kończy się ten atak. Kibice chcą strzału. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu!
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
De goal voor Heracles Almelo.
Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Bomba w górę. Gramy. Kibice chcą strzału. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. De Jong z piłką teraz. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Kibice chcą strzału. De Jong. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Da im teraz remis! Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Wycofanie piłki w pole karne. Kapitalny blok, było groźnie. I znowu rzut rożny.
Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Z piłką teraz De Jong. Może teraz, może wyrównają. I mamy wyrównującą wynik meczu bramkę. Tu jeszcze wszystko może się zdarzyć. Jaki ważny gol!
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
Doelpunt voor PSV.
Mamy remis. 1-1.
Nummer 21, Anwar El Ghazi.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Hanson. Trochę ryzyka, ale interwencja niczego sobie. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Rewelacyjna interwencja.
PSV.
Teraz ratuje drużynę przed stratą gola w końcówce.
Tak, jakimś cudem wciąż mamy remis. Czy będzie to jakiś bodziec, żeby jeszcze szarpnąć w ostatnich minutach?
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Rykoszet i tylko rzut rożny, ale wciąż atakują. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. I to tyle z tej akcji. Luuk de Jong nie daje sobie odebrać piłki. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Dobrze, teraz znalazł partnera. De Jong z piłką teraz. Zagranie w okolice pola karnego. Zablokował, ale to nie koniec akcji.
Kibice chcą strzału. Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym spotkaniu. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna...
Kapitalny blok, było groźnie. Z piłką teraz De Jong. Może teraz, może wyrównają. I mamy wyrównującą wynik meczu bramkę.